Dobry wieczór Państwu. To pokazywane niedawno C W zero czterdzieści dziewięć, a dzisiaj bardzo przyjemna też niespodzianka, mianowicie ikra tych kirysków, którą Państwo widzą w tym momencie na szybie. Dzisiaj dobra pogoda w Poznaniu natarła kirysków, myślę też zbrojników, tak więc efekt tego jest też widoczny. Później jak ta ikra stwardnieje, nie od razu, bo popękała, popękały te ziarenka, będę ją zbierał. Tak więc no zobaczymy, co finalnie z tego będzie i ostatecznie tej ikry położonej e, znajdę. Część z pewnością jest jeszcze na tych niewielkich anubiasach, to się później doszukam. A moją techniką, którą też opisuję na moich wcześniejszych filmach, będę zbierał e, tą złożoną na e, szybie. Również na dalszych ściankach, tam gdzie jest ta fototapeta, również tam dostrzegam ziarenka ikry. No ale oczywiście pokazuję przede wszystkim te łatwo widoczne tutaj na przedniej szybie. Ryby w dalszym ciągu aktywne, więc można się spodziewać, że tej ikry jeszcze troszkę się pojawi. Jeszcze raz rzut na to największe taką zgrupowanie w narożniku akwarium, też przy powierzchni wody. No i rzut na jednego z tarlaków. Dziękuję bardzo Państwu.